Pracę nad naszą karpatką rozpoczynamy od rozpuszczenia masła. Do garnka dodajemy masło i rozpuszczamy je na małym ogniu. Następnie dodajemy jedną szklankę wody i doprowadzamy do wrzenia. Wtedy to dodajemy mąkę i szybko ucieramy przez około dwie minuty, aż powstanie jednolita i gęsta masa. Wtedy gotowe ciasto odstawiamy do przestudzenia. Do lekko przestudzonej masy dodajemy jajka, proszek do pieczenia i całość miksujemy przez około trzy minuty, aż uzyskamy jednolitą konsystencję. W kolejnym kroku ciasto należy podzielić na dwie równe części i jedną z nich przekładamy do formy wyłożonej papierem do pieczenia, równo rozprowadzamy i pieczemy w temperaturze dwieście stopni przez około trzydzieści do trzydziestu pięciu minut. W czasie pieczenia nie należy otwierać piekarnika. Następnie należy upiec drugą część ciasta. W tym czasie, gdy nasze ciasto jest w piekarniku, przygotujemy budyń. Do garnka dodajemy pół szklanki mleka, pięć żółtek, trzy łyżki mąki pszennej, łyżkę mąki ziemniaczanej i wszystko dokładnie miksujemy na jednolitą masę przez około dwie minuty. Do osobnego dużego garnka wlewamy półtorej szklanki mleka, pół szklanki cukru oraz cukier z prawdziwą wanilią. Garnek stawiamy na średnim ogniu i doprowadzamy do wrzenia. I wtedy to dodajemy zawartość garnka z masą jajeczną i szybko mieszamy, aby nie powstały grudki. Mieszamy na małym ogniu do momentu uzyskania gęstego budyniu. Zdejmujemy z ognia, garnek owijamy folią i odstawiamy do całkowitego wystudzenia. Miękkie masło ucieramy mikserem przez około cztery do pięciu minut, aż uzyskamy biały maślany krem i wtedy to dopiero dodajemy nasz wystudzony i zimny budyń. Najlepiej należy go podzielić na trzy porcje. Jak krem maślany wymiesza się z budyniem i będzie tworzyć jednolitą masę, dodajemy kolejną porcję zimnego budyniu. Krem wykładamy do formy z jednym blatem ciasta, równo rozprowadzamy, przykrywamy drugim blatem ciasta, lekko dociskamy i wstawiamy do lodówki na całą noc. Przed podaniem ciasto należy posypać cukrem pudrem. Więcej ciekawych przepisów znajdziecie na naszej stronie w w w kropka deserek kropka t v.